Witam Was serdecznie. To znowu ja i znów wierszowanki połączone z warsztatami plastycznymi, czyli taka biblioterapia plus arteterapia. I po raz kolejny wybrałam dla, wa- dla Was wiersz. Tym razem bohaterem tego wiersza będzie para, hipopotam i żaba. Autorem tego wiersza, który nosi tytuł Hipopotam, jest nasz ukochany poeta Jan Brzechwa. Zachwycony jej powabem, hipopotam błagał żabę. Zostań żoną moją, co tam? Jestem wprawdzie hipopotam, kilogramów ważę z tysiąc, ale za to mógłbym przysiąc, że wzór męża znajdziesz we mnie i że ze mną żyć przyjemnie. Czuję w sobie wielki zapał. Będę ci motylki łapał i na grzbiecie, jak w karecie, będę woził cię po świecie. A gdy jazda już cię znuży, wrócisz znowu do kałuży. Krótko mówiąc, twoją wolę zawsze chętnie zadowolę, każdy rozkaz spełnię ściśle. Co ty na to? Uff, no właśnie myślę. Dobre chęci twoje cenię, a więc owszem, mam życzenie. Jakie? Powiedz, powiedz szybko, moja żabko, moja rybko, i nie krępuj się zupełnie. Twe życzenie każde spełnię, nawet całkiem niedościgłe. Hmm, dobrze, proszę. Nawlecz igłę. No. Nie wiem, jak hipopotam poradziłby sobie z igłą, zważywszy na to, że hipopotam ma takie konkretne gabaryty. No, a igła jak igła, prawda? Za wielka nie jest. Tradycyjnie w związku z prezentowanym wierszem organizowane są właśnie takie w trakcie wierszowanek warsztaty plastyczne. Bohaterem dzisiejszego odcinka był hipopotam, oficjalnie, ale również bohaterką była żaba, która zleciła hipopotamowi y, zadanie specjalne. Y, nie wiem, czy wykonalne, czy niewykonalne. No i tutaj mamy taką żabkę, patrzcie, łapki ma. Widać, że to jest żaba.
I dzisiaj sobie taką żabę, słuchajcie, zrobimy. Co potrzebujemy? Tutaj sobie żabka siądzie, będzie nas pilnować. Język nam pokazuje, patrzcie, jaki ma jęzor. Będziemy potrzebować, słuchajcie, coś w rodzaju na przykład talerzyka. Ten talerzyk, no, pytanie, jakiej wielkości żabę chcemy. Jeśli chcemy większą żabę, no to talerzyk ma być większy. Jeśli chcemy mniejszą żabę, to talerzyk oczywiście ma być mniejszy. Ja tutaj ten talerzyk trochę zmniejszę, żeby nam się komponował tutaj, z, żeby nam się wpasował w papier. Tak, tak, a dobrze, niech będzie tak. Jakoś damy radę. I oczywiście robimy obrys na zielonym bloku technicznym bądź kawałku zielonego brystolu. I wycinamy sobie takie kółeczko o, od talerzyka. Możecie, jeśli nie macie oczywiście talerzyka takiego papierowego, który służy nam za formę, możecie skorzystać z podstawki pod filiżankę do kawy, możecie wziąć taki talerzyk deserowy, jak chcecie mieć żabę większych gabarytów, albo możecie po prostu wziąć w ręce cyrkiel i narysować sobie okrąg. Mamy tutaj głowę, patrzcie, nasza żaba ma taką łepetynę. I teraz to, kochani, zginamy i powstanie nam paszcza. Teraz będziemy pracować nad paszczą. O, już coś się tu zaczyna dziać. Paszczę wykonamy w ten sposób, że też weźmiemy sobie, ponieważ ona ma być półkolem, które następnie przykleimy do koła zgiętego na pół, więc robimy obrys tego półkola, tak. Ja już tutaj poprzesuwam, żeby było. To naprawdę nie jest trudna praca. Robimy sobie taki obrys, o jest, tak. No i wyklejamy. No niestety wyklejamy, tak. Tutaj sobie podetniemy to trochę. Dopasowujemy, dopasujemy te. O, jak pięknie, patrzcie, patrzcie jak cudownie. Więc przyklejamy teraz klejem, bo klej jest również tutaj naszym niezbędnikiem.
O, przyklejamy tę paszczę. Już nam się coś tutaj robi. No ta żaba coś zjadła, jak widać. Ma jakieś coś białego. Tak, więc tutaj mamy takie coś. Teraz zrobimy jej jęzor. Czyli też bierzemy taki pasek. Zaokrąglamy go, robiąc takie coś. O, no i w zależności od tego, słuchajcie, jaki chcemy mieć ten y, jęzor, czy on ma być długi, czy ma być krótszy. Tutaj ja nawijam tak na ołówek, robię taki rulon, który następnie rozwinę. O, i patrzcie, nasza żaba będzie miała taki chyba mega giga, no żebyśmy nie przesadzili. Trochę to obetnę, żeby to było proporcjonalne. I tutaj ten język przyklejam od spodu tego czerwonego, tak. No i coś nam się już tu zaczyna, że się tak wyrażę, kluć. Tak. No i teraz czas na oczy. Czas na żabie oczy. O, proszę. Żeby zrobić te oczy, również potrzebujemy zielone paski papieru. Te paski również obrysowujemy, czy obcinamy właściwie na taki półokrąg. O, tak. No i teraz tak, tak, tak. Możemy zrobić żabie rzęsy, więc też bierzemy czarny pasek, wycinamy takie tutaj coś. Tak. O. I już mamy, prawda, jakiś taki mały wstęp. Te duże oczka, one nie mają y, pod spodem y, taśmy, która pozwala y, na naklejenie, więc sami sobie musimy zrobić takie, takie coś, więc naklejamy kawałki taśmy dwustronnej, tak dopasowując je do oka. Trzeba to zrobić tak trochę z głową, bo potem sobie tutaj dokleimy, słuchajcie, rzęsy. O, i naklejamy te rzęsy. Jedna rzęsa. Może od razu, bo mi się to do palca klei. I teraz tutaj, żeby te oczy były takie wyłupiaste, naklejamy oko i już mamy, tutaj zginamy je.
Tak. I tu mamy już na jednym okiem żaba na nas łypie. Patrzcie. O. No i w ten sam sposób robimy, słuchajcie, drugie oko, czyli taśma dwustronna, rzęsa, oko, zginamy. O. I jest sobie drugie oko. Tak. No i te oczy musimy teraz nakleić. Ja również skorzystam z taśmy dwustronnej. Można też, kochani, próbować klejem. Można próbować klejem. Za duże mi się te kawałki coś ucięły, tak. Podklejamy. Podklejamy, tak. I już mamy oczy. Ta będzie miała takie naprawdę wyłupiaste na tych wypustkach. No ale żaba żabie nierówna, prawda? Zrobimy tak i jedno oko i już na nas patrzy. Łypie ślepiem. I drugie oko. Aż sobie ją zobaczę. No, całkiem, całkiem ta żaba, powiem szczerze. Tutaj zrobimy jej nos, bo przecież musi jakoś oddychać. Tak, no i już mamy żabę prawie gotową. Zestroimy ją trochę. Czyli kwiatuszek, kwiatuszek, wycinamy obojętnie jaki, ja tutaj mam czerwony, kółeczko, będzie trochę duży, a może nie. Dobra, i tutaj mamy przyszykowane i teraz trzeba wyciąć łapy. Hmm. Musimy wyciąć łapy i z tymi łapami, no oczywiście dwie łapy, tak. Ja zawsze robię w ten sposób, że y, przedzielam sobie, jak mam coś y, podwójnie wyciąć, bądź w kilku egzemplarzach robię sobie po prostu y, tak, żeby to wyciąć za jednym zamachem. Tu sobie zrobimy tak. O.
Ja tutaj zrobię taką trochę większą tę łapę, bo to ma być, słuchajcie, nic innego jak żabie udko. To ma być żabie udko. I wycinamy sobie to żabie udko. Tak sprytnie to wycinamy, że nam powstaną w wyniku tego nacinania dwie łapy. O, i tu mamy jedno żabie udo. Widać, że tu jest cieńsze, tu jest grubsze na górze. Jedno jest. Tak, no i teraz trzeba wyciąć łapy. Gdzie ta, gdzie ta forma? Oczywiście są tutaj również formy przeze mnie przygotowane, więc yy, które nam ułatwiają zadanie. No i teraz te łapska, łapy przednie. Okej, dobra. I teraz patrzcie, co my tutaj zrobimy, żeby było dobrze. Musimy sobie te łapy zgiąć w kolanach. Zginamy żabie łapy w kolanach. Tak, o. Tutaj, no klej, klej albo taśma dwustronna. Najczęściej stosowany chyba przeze mnie. Tak i tak. Yy, I tak. I teraz właśnie robimy te, odklejamy, przyklejamy. Już mamy łapy, patrzcie. Ciekawe jakby zrobić, o. Tu można się tym bawić, możemy próbować formować w różny sposób tę y, żabkę y, stabilizować, żeby ona nam siedziała. No może nam się, raczej nam się chyba nie uda zrobić tak, że o, jak nas kopła. Patrzcie, jaka śmieszna żaba. I jeszcze te łapki na koniec, a potem i też sobie wycinamy takie malutkie kwadraciki. Nie za duże, bo A nam się tutaj taki lekki bałagan zrobił, słuchajcie. Trzeba to ogarnąć. Tak jest. No i mamy łapy przednie. Myślę, że nakleimy je tutaj. Jedna, druga. No, na taką żabkę to by się skusił nie tylko hipopotam, ale z pewnością również yy, bocian. To sobie możemy, słuchajcie, powiesić. Ja jeszcze tutaj wymyśliłam y, taką jeszcze na koniec. Myślę sobie, że wykorzystam te, ten czarny pasek, który mi został i zrobimy jej takie włosy. Właściwie mu, jemu. Jemu zrobimy takie <clears throat> włosiska, o. Chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł, co za dużo to niezdrowo. O, proszę bardzo. I mamy, słuchajcie, kochani, na zakończenie yy, pracy. Tutaj yy, kolega mi sugeruje, że jednak kwiatek jest niezbędny. No więc znajdziemy jej jakiś, znajdziemy jakiś kwiat. No i powiedzmy, że on z tym kwiatem do tej żaby. No ten żaba też ma swój dzień oczywiście, obchodzi się y, Światowy Dzień Żaby. Y, natomiast szczerze powiem, nie pamiętam kiedy. I mamy, patrzcie, takie, takie mamy towarzystwo. Na zakończenie odcinka, którego bohaterem był hipopotam i żaba, chciałam Wam polecić taką jedną specyficzną książkę. Specyficzną, czyli yy, taką no, nietypową, bo naszą. Autorem yy, książki zatytułowanej Stara Żaba, która zawiera wiersze i zagadki dla dzieci, jest tutaj nasz lokalny poeta Wacław Płonka. Książka oczywiście jest do wypożyczenia w naszej bibliotece, zawiera te zagadki, możecie się pobawić w zgadywanie. No i oczywiście życzę Wam powodzenia. Dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem.